Pika, pika! Cześć wam wszystkim! To ja, Ryan Reynolds, najsłodszy żółta maskotka na świecie.
Ej, co ty kurde mówisz? To ja jestem oryginalnym, słodkim, żółtym pluszakiem, że już nie wspomnę o wielkim, pieprzonym ptaku!
Wcale nie.
Ja ci dam wcale nie pieprzyć Ryana Reynoldsa, tylko ma pepty! <laughs> Witajcie na Brodach z kosmosu! Bo tutaj zabieramy się za Pikachu Sirikachu! <laughs> O kurna, Julian idzie!
You can talk to humans, I can talk to Pokemon. And if you want to find your pops, we're gonna need each other.
No, I don't need a Pokemon.
And what about a world-class detective?
Pokemon Detective Pikachu, czekaliście na tę recenzję, więc jest razem z bardzo ładnie przyszytym do ręki Pikachu. I ja muszę od razu przyznać, że ja nie traktuję tego filmu jako ekranizację gry, ponieważ spotkałem się z tym, że to jest jedna z najlepszych ekranizacji gry. Wiecie co, może i tak jest. Ja w Detektywa Pikachu nie grałem. Grałem sobie w Pokemona Go, grałem w jakiegoś dawno, dawno temu Pokemona coś tam i tyle. Oglądałem głównie serial. Więc dla mnie to jest bardziej ekranizacja zabawki. I tyle, nic więcej. Zatem, jaką mamy tu fabułę? Mamy sobie ziomeczka, który przyjeżdża do miasta, gdzie Pokemony i ludzie żyją razem we wspólnocie jakiejś tam. Tam spotyka Pikachu, który stracił pamięć i ma głos Ryana Reynoldsa i razem wyruszają, by rozwiązać zagadkę śmierci tego ojca, tego chłopca, a przy okazji zagadkę utraty pamięci tego Pokemona i przy okazji bardzo wiele rzeczy się dzieje. Od początku powinien się pojawić taki wielki disclaimer przed tym filmem. Uwaga, fabuła będzie z jednej strony bardzo pretekstowa, z drugiej strony ojeju, jeju, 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 bardzo głupia, ale ja w życiu nie użyję tego jako argumentu przeciwko temu filmowi, ponieważ spotkałem się z recenzjami, gdzie mówią, o, to jest taka komedia dla dorosłych, taka komedia o Pokemonach, ale dla 30-latków. I ja odpowiadam, że moim zdaniem ludzie, puknijcie się w głowę. To jest film dla dzieci 5-9, jakoś tak. Ktokolwiek oczekuje chociaż jednego żartu nieodpowiedniego Ryana Reynoldsa w stylu Deadpoola, no to sorry, nie będzie. Ktokolwiek oczekuje jakichś ostrych komentarzy pomiędzy Pokemonami, które się tam jadą albo bzykają, no nie. To jest film, który jest tak grzeczny, jak disneyowskie filmy familijne w niedzielę o 12. Naprawdę mówienie o tym jako czymś więcej niż bajeczka dla dzieci, która ma przyciągnąć nowych fanów do Pokemonu, no to jest wishful thinking, to najmniej, a najbardziej to jest już chore zrycie bani.
Pipe. Yes, okay, I can. Shoving, pushing. My problem is that I push people away and then hate them for leaving.
Zatem fabuła nie jest czymś, co sprawia, że ja ten film odrzucam. Ochyda, ble, bo przewidziałem w pierwszej minucie, kto będzie złoczyńcą, bo przewidziałem, co będzie tutaj, ponieważ rozbawiło mnie zakończenie, ponieważ podwójny twist na końcu jest tak głupi, że aż fajny i tak dalej. Te wszystkie rzeczy, naprawdę, moim zdaniem są do wybaczenia, bo one są w stylu, przynajmniej dla mnie, i kreskówki, i właśnie takich bardzo, bardzo, bardzo młodzieżowych, familijnych, dziecięcych filmów. Nie ma tutaj za bardzo co zarzucać, ponieważ fabuła jest pretekstowa. Ważne, czy mamy tutaj emocjonalny rozwój bohaterów, bardzo dużo Pokemonów, całkiem miłe kolorki i tak dalej. Więc dla mnie ważniejsze od tego, czy ta fabuła rzeczywiście wydaje się głupia, detektywistycznego punktu widzenia, jest to, jak potraktowani są bohaterzy. I bez dwóch zdań, Pikachu Pika Pika, grane przez Reynoldsa, jest cudowne. Reynolds pracuje nad tym, żeby robić PG żarty, pracując głosem, intonacją i tak dalej. I wychodzi mu znakomicie, a w ogóle najlepszą, w 100% najlepszą sceną w filmie jest scena, w której Ryan Reynolds jest sam na ekranie, jako Pikachu, sam na ekranie i po prostu sobie śpiewa. Przyznajcie mi, to jest najlepsza scena w filmie, gdzie on śpiewa, nie spoiluję co, przy okazji oczywiście płacząc. Wow, ja w tym momencie praktycznie powiedziałem, okej, to jest ten moment, który ja zapamiętam z tego filmu i praktycznie po tygodniu od premiery to jest chyba jedyna scena, która gdzieś głęboko zapadła mi w serduchu i chciałbym ją mieć na półeczce, by czasem sobie odtworzyć i się po prostu pośmiać. I jeżeli chodzi o dobrze rozwinięte postacie, no to po Pikachu na drugim miejscu ze wszystkich postaci filmu muszę powiedzieć, że jest Psyduck. Psyduck, ponieważ on przynajmniej wydaje się mieć jakiś charakter. Cała reszta jest niestety do wyrzucenia. Dziennikarka, która chce mieć poważne tematy, płaska jak po prostu krecha. Justice Smith jako nasz główny protagonista, Ogólnie rzecz biorąc, gdy tylko kamera mówi nie tylko Pokemony, ale i ludzie, to w tym momencie wszyscy możemy zrobić tak, dobra, idźcie sobie ludzie. Ludzie są najsłabszym elementem tego filmu i bardzo możliwe, że przykładają się do tego, że nie będzie to nigdy dobry film, zapamiętywalny film, tylko zapamiętamy to, co powiedziałem wcześniej. Kilka słodkich scen z Ryanem Reynoldsem, that's it.
That's a twist. That's very twisty.
A mówię to z przykrością, ponieważ na przykład pomysł miasta, gdzie jest interakcja pomiędzy Pokemonami a ludźmi, gdzie są Pokemony, które tam kontrolują ruch, gdzie Squirtle pomagają gasić pożary, to jest fajny pomysł i jest tam dużo fajnych rozwiązań. Szkoda, że tego jest tak mało. Jeżeli mam być szczery, to dla mnie w filmie o Pokemonach, gdzie Pikachu jest główną postacią, było za mało Pokemonów. Było za mało cudownych cameo, było za mało przede wszystkim interakcji pomiędzy Pokemonami, które przyniosły moim zdaniem najwięcej rozrywki, najwięcej żartu. Na przykład mój ukochany Jigglypuff ma tylko króciutkie cameo, które widzieliście w zwiastunie i ja cierpię, bo ja kocham Jigglypuffa i że nie posłuchałem minuty, jak Jigglypuff usypia kogokolwiek, śpiewając Jigglypuff, Jigglypuff. Nie mogę za długo śpiewać, bo zaraz... To pokazuje, jak dużo tutaj było możliwości, ale niewykorzystanych. Powiem wam tak, więc skoro ludzkie postacie praktycznie do wyrzucenia, bardzo płaskie, bardzo nudne, bardzo przeźroczyste. Ryan Reynolds znakomity, projekty postaci i inne Pokemony fajne, ale za mało ich. Fabuła pretekstowa, głupia do bólu i bardzo przewidywalna. No to co z tego połączenia wychodzi? No wychodzi film, który nie jest zły i to trzeba podkreślić. To nie jest zły film, ale to jest film, który niestety jest mocno nijaki. Nijaki. Nie jest tak, że wychodzisz i mówisz: wow, najlepsza rozrywka ever. Dla ludzi, którzy pewnie są większymi fanami, grali większą ilość gier, większą ilość oglądali seriali, większość filmów i tak dalej. Może oni wyłapią więcej odniesień, powiedzą, o, to jest fajne, przypomną sobie swoją jakąś tam młodzieńczość i w ogóle. Dla mnie ten element nostalgii, mimo tego, że oglądałem Pokemona lata, lata, lata temu, nie istniał dlatego, ponieważ nigdy nie został mocno, ładnie odciśnięty w tym filmie. On był tak po prostu, pojawiał się i znikał. I ten film był dla mnie takim przyjemnym, takim dostatecznym doświadczeniem, które przeminęło sobie, tak przeszedł, przeszedł, plup, nie ma. Może przez to, że Ryan Reynolds ma tak cudownie zrobione sceny i naprawdę wnosi tak dużo, to chciałoby się więcej. I wydaje mi się, że gdyby dodać więcej, więcej, więcej interakcji on i inne Pokemony, a ludzi zminimalizować, to ten film byłby jeszcze lepszy. Ja wiem, że musi być ta postać człowieka, który jest dosyć płaski i dosyć jednowymiarowy, ale Justice Smith był aż nadto płaski, aż nadto jednowymiarowy, a gdy już pojawiała się jego nowa koleżanka dziennikarka, to ja się łapałem za głowę.
He's on a bike. Quick! Get in front of him. Stop. Oh, no. He's going down hard, Tim.
Co mnie jednak ciekawi, jest to, że ja trafiłem na recenzje, opinie na użytkowników różnych, na forach i tak dalej, które są po prostu najlepszy film ever, najlepszy powrót do dzieciństwa, najgorszy film, Jezus Maria, czemu to powstało? Więc czekam na wasze komentarze, co wy o tym sądzicie, bo ja wypadam gdzieś po środku. Jest okej, jest dostatecznie, jest kilka przeuroczych scen z Reynoldsem i tyle, ale moim zdaniem potencjał był wiele, wiele większy, więc czekam, co wy sądzicie i może przekonacie mnie, że jest lepiej albo że jest gorzej, że to powinno trafić do najgorszych filmów roku albo najlepszych filmów roku. Zatem zajrzyjcie na patronite.pl/brody z kosmosu, by dołączyć do brodatej braci, do patronów i Wspierać kanał, dostawać ekskluzywne materiały ode mnie w nagrodę, w podziękowaniu. Oczywiście subskrybujcie kanał, jeżeli uważacie, że materiał się Wam podobał i macie ochotę oglądać więcej tego typu materiałów, a my widzimy się następnym razem na Brodach z Kosmosu. Pika, pika!
Było nas trzech, w każdym z nas inna krew, ale jeden przyświecał nam cel. Za kilka lat zamordować Pokemony. Ach.